Czy spożycie amfetaminy może zwiększyć skłonność kierowcy do ryzykownych i agresywnych zachowań?
Oczywiście, raz, że w prawie mamy jasno omówioną sytuację, kiedy nie możemy ani alkoholu, ani substancji podobnych, odurzających używać, ale też no tutaj znajomość tych środków tak bardzo nawet nie jest potrzebna, żeby ocenić, że każdy taki preparat, środek, narkotyk, no tutaj była wymieniona amfetamina, tak?
Tak, amfetamina.
Zaburza nam, tak? Powoduje nam różnego rodzaju zachowania, czy to agresywne, czy nadpobudliwe, czy w drugą stronę ospałe, ale zaburza nam percepcję, czyli jak najbardziej możemy ten środek traktować jako taki, który uznajemy za powodujący. No właśnie, to zachowanie nie będzie takie, jakiego byśmy się, jakiego byłoby pożądane za kierownicą. Za tą kierownicą, za którą mamy jechać bezpiecznie, mamy nikogo nie narazić na niebezpieczeństwo, a trudno jest o tym mówić, jak sami nie do końca panujemy nad tym, co się wokół nas dzieje, skoro ktoś już tam takich środków niedozwolonych korzysta, nie?
Tak, zdecydowanie.